Dzień dobry. Witamy we vlogasie numer 420. Albo 421. Chyba. No i gdzieś tyle filmików mamy na naszym kanale. Dzień dobry.
To całkiem przyjemna liczba. Dzień dobry, my się co prawda już witaliśmy, ale tak na...
To nie ma problemu. Dzień dobry, witamy w kolejnym vlogu. No, dzień dobry.
Dzisiaj jedziemy, jak to się mówi?
Na jedną z wysp przynależących do Świnoujścia, która zwie się Karsibór, z racji takiej, że <clears throat> byliśmy tam chyba raz w życiu i na jednym z vlogów, co sobie pływaliśmy na łódce, na takim kajaczku, czy no łódka taka, no niech będzie, łódka dwuosobowa.
Karsibór. Dosłownie. Mhm.
I teraz jedziemy jeszcze raz tam zobaczyć tak naprawdę całą dzikość tej wyspy.
Tak jak mówiliśmy chyba dwa vlogi temu, jakoś tak bardzo chcemy podróżować i wydostać się ze Świnoujścia i no właśnie chcieliśmy lecieć do Londynu i tak dalej, ale to nie wypaliło. Teraz też ciężko znaleźć tak, wiecie, nawet te 3 dni, żeby gdzieś po prostu zniknąć po prostu, więc korzystamy jak możemy i ogólnie chcielibyśmy pojechać gdzieś daleko, na przykład bardzo chcemy pojechać do Zakopanego, bo jest śnieg i tak dalej, a w tym roku to praktycznie w ogóle nie widzieliśmy śniegu. No i w ogóle...
Halo, halo, widzieliśmy raz.
O, dobra.
Raz był śnieg koło między 7 a 8. Wyszliśmy około 7 z chaty i o 8 już zniknął, więc tak to wyglądało śnieg, jeżeli chodzi o dzisiejszy co?
Tak, na chwilę. <laughs> No.
Nie dzisiejszy, tylko tegoroczny śnieg. No, to chciałem powiedzieć.
Tak. No i ogólnie bardzo chcielibyśmy tak sobie pojechać, ale nie przeszkadza nam też to, że ostatnio podróżujemy tylko w okolicach Świnoujścia, bo tak się składa, że mimo to, że mieszkaliśmy tutaj całe życie, to właściwie nic nie widzieliśmy tak poza samym centrum Świnoujścia.
Prawda.
Zawsze jak gdzieś chcieliśmy wyjechać, to jechaliśmy daleko, no na pewno dalej niż okolice Świnoujścia, właśnie Międzyzdroje, Karsibór, dlatego ostatnio byliśmy pierwszy raz na tej górze w Międzyzdrojach i teraz drugi raz dopiero będziemy zwiedzać Karsibór.
Mhm.
Pierwszy raz zwiedzać, drugi raz tam będziemy tak naprawdę. No może gdzieś tam w dzieciństwie jeszcze byliśmy, tam pewnie nie pamiętamy,
Nie wiem, nie kojarzę.
ale fajne jest to, że właśnie teraz możemy sobie na to pozwolić, bo no tak to zawsze po prostu chcieliśmy gdzieś bardzo daleko uciec, a teraz też sprawia nam przyjemność po prostu oglądanie tego, co jest tutaj, bo no bo
Tak, tak naprawdę nawet naszą wyspę moglibyśmy pozwiedzać, bo za bardzo gdzie my byliśmy?
no.
Do plaży i z powrotem. A ma też takie swoje jakieś bardziej ukryte miejsca.
Mhm.
A propos tego, że zawsze wyjeżdżało się gdzieś dalej, to tutaj w Świnoujściu problemem jest to, że mamy prom. I jak już przebijemy się przez ten prom, To jedziemy gdzieś dalej, bo po prostu ten prom tak naprawdę zajmuje najwięcej czasu. Teraz między innymi właśnie czekamy na niego. I nigdy się, kompletnie nigdy nie chce się przeprawiać tym promem, czekać pół godziny na przykład na prom i przeprawić się, żeby zobaczyć miejscowość zaraz za tym promem, bo to jest po prostu no takie bezcelowe. Jak już straciło się te pół godziny, to jedzie się dalej. I tak zawsze, wydaje mi się, że każdy z takiego podejścia wychodził, czy ma właśnie takie podejście do tego, że po prostu jak już wjedziesz na prom, to jedź gdzieś dalej.
No to prawda, dlatego też mamy też problem trochę z wyjechaniem w góry, bo no jednak nie mieszkamy w centrum Polski, tylko dosłownie na samym końcu, więc dojazd w góry to jest dosłownie cały dzień.
No. Tak, dla nas to jest nie wiem ile kilometrów, ale jakieś 800 kilometrów, coś takiego.
No.
Cały dzień jazdy to jest, bo dosłownie to jest przecięcie całej Polski dla nas, bo my jesteśmy na samym krańcu, mamy wszędzie daleko, dosłownie.
Mhm. No. Dokładnie. Więc to nie jest tak, że mieszkamy sobie na przykład w Warszawie czy gdzieś tam i po prostu wszędzie mamy 5 godzin, gdzie byśmy nie chcieli pojechać. No tylko naprawdę to są już duże odległości, dlatego musimy zachwycić się tym, co mamy dookoła siebie. <laughs>
A tutaj widzimy, jak bydle dobija do brzegu. Zaraz stamtąd wyjadą autka z tamtej strony. I te, które tutaj są wszystkie, i te, które są też za nami, będą się ładowały do środka. Zdajemy sobie sprawę, że dla części osób promy mogą być taką atrakcją właśnie, dla części nie oczywiście, ale dla części jest to taka atrakcja właśnie, bo wjeżdżasz na prom, przepływasz i gdyby nie to, że my te promy mamy po dziurki w nosie i nie tylko, to też byśmy się fajnie bawili płynąć tym promem.
Ale niedługo będzie tunel! Uhu!
Podobno właśnie, a propos tunelu, podobno są konstruowane maszyny, które mają, zresztą już została, bo to gdzieś ten tunel ma się gdzieś tam kończyć właśnie, konstruowane są już maszyny i została uczyniona wycinka lasu, czy tam wycinka terenu i ogólnie, tak, właśnie pod ten tunel.
Właśnie pod ten tunel.
Ogólnie teren jest przygotowywany, więc naprawdę to nie jest pierwsza łopata symboliczna, która została wbita już chyba z 3 razy. Z 10 lat temu chyba była pierwszy raz albo nawet dawniej. Tylko teraz faktycznie coś się zaczęło dziać.
Ale jestem ogólnie przerażona, bo teraz bardzo dużo osób i tak przyjeżdża do Świnoujścia, mimo że są promy, ale duża część osób kończy na Międzyzdrojach, bo nie chcą po prostu płynąć promem.
Tak, stać w kolejce. Czasem w sezonie ci, którzy nie mieszkają w Świnoujściu, muszą stać z 2-3 godziny w kolejce na prom.
No właśnie, a jak już nie będzie promów i będzie tunel, to tutaj nie będzie jak się poruszać.
To prawda, no to jest właśnie taki, wiecie, wszystko zawsze ma swoje plusy i minusy.
<laughs> No.
Plusem jest to, że będzie można fajnie, dynamicznie się przemieszczać, jeżeli nie będzie dużo aut. Ale w sezonie to nie będzie można w ogóle się przemieszczać po mieście.
No, samochodem, nie?
Mhm, kompletnie, dlatego nie wiem, coś trzeba, mam nadzieję, że coś wymyślą a propos właśnie,
Będą takie korki. Jakiś parking, nie? Żeby zostawiać auta, tak jak na przykład do Berlina nie wjeżdża się samochodem i tak dalej.
no to by było spoko, bo już teraz, kiedy są promy, Świnoujście latem jest zakorkowane całe, nie da się nigdzie jeździć.
Turu, ale kończymy już tą gadkę i idziemy zwiedzać. <laughs> Dotarliśmy na miejsce, które nazywa się Kępa.
Karsiborska Kępa.
<laughs> Ostoja ptaków, <laughs> ale tak się składa, że żadnych nie widzimy.
Tak, no. Chyba że tam widzę, że ludzie idą stamtąd, więc dojdziemy do końca i może coś będzie, bo ogólnie jest to całkiem, całkiem ciekawe miejsce. Jest taka...
Tak, to jest w ogóle tak strasznie przyjemnie, te kolory i w ogóle tak się idzie w takiej totalnej naturze, naprawdę fajnie.
Tak, zaraz wam zresztą pokażemy.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your
No, widzieliście po klipach, jak to wyglądało. Naprawdę całkiem ciekawie. Tamtędy sobie szliśmy, teraz oczywiście wieje. A tutaj dosłownie wygląda to jak taka sawanna, nie? A tam pasą się bawoły takie różne. A my chyba wejdziemy na to. Co ty na to? Tak? Wchodzimy tam? To jest punkt obserwacji ptaków, których niestety aktualnie nie ma. O Jezus, Jezu. No, punkt obserwacji ptaków, których nie ma z racji takiej, że luty jest, nie? Więc chyba tak dość chłodnawo, ptaki gdzieś tam są w jakiejś Nibylandii. <laughs> No nie. <laughs> Dlaczego ja to wyłączyłem? Stój, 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 stój. Okcia odwróciła się w moją stronę, jak tylko właśnie przestałem mówić to, co słuchaliście przed chwilą. I Okcia tam, gdzie tu widzisz jakieś bawoły? <laughs> No cóż, idźmy do tego punktu po prostu i uznajmy, że tego, co powiedziałaś, nie było. Dobra? To i w ogóle zobaczcie, jak fajnie wszystko widać. Dzięki słońcu, które nas w końcu odwiedziło po naszym takim narzekaniu. Podchodzimy, co to, bla, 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 dedicated to the protection of birds. Chronimy ptaki ogólnie, birds. No jest trochę stromo, ale będzie na pewno fajnie wszystko widać. Dziwnie trzymać i wyginać do tyłu nie?
No i w ogóle strasznie wieje, ale jest tak pięknie tutaj.
O, całą sawannę widać.
<laughs>
Gdzie te bawoły są?
Ja nie wiem, ty nam powiedz.
To są ptaki jakieś, czy to jakieś kamienie jakieś. Ślepy jestem.
O, ale zobaczcie.
Ale tutaj fajnie to wygląda.
O, ojej, jak wieje.
Ojej, ojej.
<laughs>
Missing someone. Love with how much you miss her.
Strasznie wieje, więc już uciekamy stąd. Jezu.
Próbowaliśmy zrobić sesję, o Boże, ten wiatr mi wpycha się do ryja, <laughs> nie mogę nic mówić.
Uciekamy! Zobaczcie, przebiśniegi, to już oznacza jedno, Kapiś, że jest wiosna.
Koniec zimy. No.
Jej!
Nawet nie wiem, czy my mieliśmy zimę w tym mieście.
No tak średnio bym powiedziała.
Chyba tylko w górach była zima.
Chyba tak.
<laughs> A teraz, jak już jesteśmy po fajnym spacerku na świeżym powietrzu, to wiecie, co najlepiej wchodzi. Jedzonko właśnie. Na świeżym powietrzu najlepiej wchodzi jedzonko, więc wbijamy tutaj do takiego... Jak to się nazywa? <laughs> Co? Karczma, do takiej karczmy. Wbijamy do karczmy, zobaczymy, co w środku można zjeść. Wiemy, że jakieś rybki, to może jakąś rybkę, może jakąś zupkę, wiecie, zobaczymy. Jesteśmy w środku, są całkiem fajne takie menu, takie ciekawe, twarde. Ogólnie wszystko jest właśnie tak z drewna, jak tutaj widać, siedziska też są takie drewniane. Ogólnie całkiem fajne miejsce i za oknem też jest drewno. Czekałem właśnie sobie na jedzonko, no, no.
Tam jest fajny widok na właśnie wodę.
A tam jest właśnie taki fajny widok właśnie na wodę, o, widać coś, prawda? Ogólnie bardzo fajne miejsce, takie przyjemne, żeby coś wciągnąć, dużo ryb jest. Ja wziąłem sobie zupę rybną. Jolo. <laughs> Ta jest Okci, ta jest moja. Mam taką tajemnicę, o której wam nie powiem. <laughs>
Jak pachnie.
No, to co Okcia ma, to naprawdę wygląda...
No. Twoje też wygląda, ale bałabym się.
Moje wygląda dobrze, ale ja też się tego boję, z racji takiej, że nigdy nie jadłem zupy rybnej. Mało tego, jak słyszałem zupa rybna, to od razu jakoś zabierało mnie na wymioty takie, no nie wiem.
<laughs>
I uznałem, że dzisiaj biorę zupę rybną.
Więc to będzie próba.
To będzie próba, no.
Chcesz zrobić to przy wszystkich?
Tak.
<laughs> Okej. O Jezu, moje... Pośpiesz się, bo moje tak pachnie, że...
Ja wiem, czuję twoje chyba.
<laughs> Wygląda ładnie.
Smakuje lekko rybnie, ale taki gulasz.
Mm?
Dobre.
Tu jakieś nóżki wystają w ogóle.
No, tu chyba jakaś krewetka jest.
<laughs> Oh my god.
To jest dowód, że to jest zupa rybna. <laughs> I zjedliśmy i powiem wam, że cieszę się, że skusiłem się na tą zupę rybną.
Była bardzo dobra, naprawdę. Smakowała jak połączenie zupy rybnej z pomidorową i jakimś takim gulaszem.
Gulaszem, jakimś, wiecie, zupą tą flakami tak zwanymi. Ogólnie naprawdę była bardzo spoko i cieszę się, że ten stereotyp u mnie w głowie odszedł w niepamięć.
Że niedobra zupa rybna?
Tak, bo mimo że nigdy nie próbowałem, to ona mi się zawsze kojarzyła z, wiecie, ryba jak to ryba ma swój śluz i zapach. I mi się to kojarzyło tak, że wrzuca się taką rybę do gara, ona tam się gotuje i taki wywar się z tego robi. I tak powiem wam, że źle mi się to kojarzyło, naprawdę.
A to na szczęście było przepyszne. Więc jak ktoś jest gdzieś tutaj w pobliżu, to jest taka karczma, rybaczówka się nazywa, dobre rzeczy mają. A my uciekamy w końcu do siebie.
Do domciu.
Do domciu na obiad teraz. <laughs> I trafiliśmy w końcu do domku. Chwilę czekaliśmy na prom, ale to nieważne, jesteśmy z powrotem. Nic nie zjedliśmy, obiad to był ten w karczmie, więc teraz nic nie jedliśmy. Ale zauważyliśmy, że jest pełnia albo bardzo blisko pełni.
Chyba bardzo blisko. Chyba troszeczkę brakuje.
Może troszeczkę brakuje, może nie. Ale kiedyś Okcia na urodziny dała mi teleskop, co ogólnie albo nie potrafiliśmy za bardzo z niego korzystać, albo coś było z nim nie tak. Ostatnio go wykopaliśmy i nadal nam się wydaje, że coś jest z nim nie tak.
Wydaje mi się, że można z niego korzystać, bo coś tam wykombinowaliśmy, ale nie jest to, nie oszukujmy się, teleskop najwyższej klasy.
No nie jest to górnych, tak, nie jest to górnych lotów. Zresztą tam widzicie, o tutaj pojawia wam się księżyc.
Księżyc. I jest jeszcze jasno, więc prawdopodobnie za wiele też nie zobaczymy, ale chcemy spróbować przynajmniej stąd, może wieczorem, ale to byśmy musieli całkiem niedługo pójść gdzieś, na przykład na plażę i spróbować coś zobaczyć, bo on szybko zniknie, nie?
No jak jeżeli będzie coś widać, to się zastanowimy, aczkolwiek zobaczymy, jak to z tym jest. Wygląda to prawie profesjonalnie, nie? Ale to tylko wygląda profesjonalnie. Ogólnie to... No nie chcę oceniać, bo może ja jestem po prostu głupi i nie potrafię z tego korzystać.
<laughs> Może nie potrafimy po prostu, no.
Ale no to nie jest profesjonalne tak zbytnio. <laughs>
Nic nie widzę. <laughs> Słuchajcie, widzę księżyc normalnie, ale super!
Tak, widzisz coś?
No. Zaraz ci dam, czekaj tylko znowu, bo teraz zaczęłam kręcić.
Czyli jednak da się coś zaobserwować.
No tak, nie są to jakieś super ekstra warunki, ale widać takie, jak na zdjęciach, takie paski. Zobacz, zobacz.
Tak?
Widzisz?
Mhm, coś widać, ale nie rwie.
No jak to nie? No jak ja się spodziewałam, że nic nie zobaczę, a jak już zobaczyłam, myślę, że jakby było ciemno całkiem, to już w ogóle by było super widać, bo teraz niebo jest tam jeszcze takie niebieskie.
I jakby dało to się ustabilizować, bo my nie potrafimy tego ustabilizować, żeby się nie trzęsło.
No.
Nie wiemy, co trzeba zrobić.
Ale super! Ty może da się aparatem zobaczyć.
O, da się. O nie, zniknęło.
Ale ekstra!
O.
O jacie!
O tak widzimy. Ogólnie teraz aparat świruje, nie?
Nie no, widzimy trochę lepiej, bo tutaj...
O, są momenty, gdzie dobrze widać, aparat świruje po prostu z jasnością.
Tak, no. Ale super!
No, coś tam widać.
<laughs>
Jestem zaskoczony, że coś zobaczyliśmy.
No, ej, to zaraz jak się trochę ściemni, to pojedziemy na patelnię, co? Albo na plażę.
Kapi milczy. <laughs> Dzisiaj Kapi milczy, bo oznajmił mi dzisiaj, że robi nockę. Jeżeli nie wiecie, co to znaczy, to po prostu Kapi chce jak najdłużej w nocy, czyli całą noc najlepiej, ale oczywiście to jest nierealne.
I to nierealne, bo ja już mam swoje lata i o pierwszej w nocy już...
No tak, ale on musi po prostu to powiedzieć na głos, że robi nockę i wtedy, nie wiem, do tej 12 czy do pierwszej mam mu nie przeszkadzać i on tylko i wyłącznie gra, więc nie sugerujcie się słowem nocka, to nie jest tak, że on będzie do 5 nad ranem siedział.
Nie, nie, ale ja powiem tak, taki jest plan, <laughs> ale że moje plany nigdy nie wychodzą.
Jasne, ale ekstra, jestem normalnie w szoku.
No ja jestem w szoku, że coś widzieliśmy jednak, bo używaliśmy różnych takich pierdół, jak na przykład, wiecie, to miało nam pomagać jeszcze bardziej zoomować, ale jeżeli zoomuję, bo może to zoomuje, ale problem jest w tym taki, że w ogóle nie widać nic, bo to zmniejsza jakby średnicę patrzenia i nic nie widzimy, kompletnie nie widzimy nic.
No, no właśnie. Tak, żeby zbliżyć. No, ale super było widać ten księżyc. Jak się ściemni, to... No, chyba że tu będzie widać, to nie będziemy wychodzić, bo i po co.
Dokładnie, dokładnie.
No powiedzcie mi, u kogo na vlogu widzieliście księżyc tak bliska? No u nikogo. Tak wam podpowiem. Ta rzecz jest świetna. Ona jest co prawda totalnie dla amatorów, nawet bym powiedziała, że dla dzieci, bo za wiele tutaj nie można zobaczyć, ale już samo to, że widać księżyc z tak bliska, to jest coś niesamowitego i ja już chyba będę miała uśmiech na twarzy do końca dnia, bo nawet się nie spodziewałam, że to w ogóle zadziała. Nie wiem, kiedy dałam to Kapiemu, dobre parę lat temu, ale nie wiem, chyba próbowaliśmy z niego korzystać, kiedy nie było księżyca w pełni, próbowaliśmy znaleźć jakieś gwiazdy i nam się nie udawało. A teraz właśnie pomyślałam, jak zobaczyłam ten wielki księżyc, żeby spróbować i o dziwo udało się, także będę sobie chyba co jakiś czas tak właśnie patrzeć na księżyc, bo naprawdę super.
Czyli co, wychodzi na to, że po prostu nie potrafiliśmy się tym posługiwać, tak?
Mhm.
<laughs> Czyli ostatecznie wyszło na to, że nie my jesteśmy głupi, tylko po prostu ja jestem głupi, bo jak ja to dostałem, to ja coś próbowałem z tym wykombinować i kompletnie mi nie wychodziło. Mało tego, teraz jak też coś próbowałem z tym kombinować, to też mi nie wychodziło. I tylko jak Okcia osobiście wzięła to w swoje dłonie, to coś zaczęło działać. Naprawdę, działa, widać, zresztą widzieliście, więc nie jest to aż taki bubel, jak mi się wydawało.
W ogóle co najlepsze, udało mi się przeczytać, że dzisiaj jest tak zwany śnieżny księżyc, czyli jedna z największych pełni w tym roku. Jest napisane, że pełnia wystąpi od 7 do 11 lutego, ale w nocy z soboty na niedzielę, czyli dzisiaj, jedyny naturalny satelita Ziemi zbliży się na najmniejszą odległość do naszej planety. Więc nie ma za co, nie ma za co, że mieliście okazję to zobaczyć z tak bliska. I w efekcie będzie o 14% większy i będzie świecił aż o 30% jaśniej niż zwykle, także Naprawdę super nam się to udało. Nawet o tym nie wiedziałam, jakoś tak coś mi przyszło do głowy, żeby spojrzeć na ten księżyc przez ten teleskop i super, że akurat w taką noc z takim księżycem. Właśnie usiadłam do montowania tego vloga i zorientowałam się, że się nie pożegnaliśmy, także dziękujemy Wam za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, koniecznie kliknijcie dzwoneczek i do zobaczenia w następnym vlogu. Bye!